Witam na kanale Łaciński Mars. Ci z Was, którzy dłużej oglądają mój kanał, wiedzą, że kilkakrotnie wspominałem o wieku upokorzeń Chin. To okres w historii Chin, w którym ten kraj został upokorzony przez cywilizację świata zachodniego, przez Anglosasów, Europejczyków. I te osoby, które od dawna mnie oglądają, wiedzą, że wyrażałem zaniepokojenie faktem, iż prawdopodobnie zbliża się wiek upokorzeń świata zachodniego. Zaczyna się nasze stulecie upokorzeń. I o ile wcześniej można było uznawać to za rojenia foliarza, tak teraz podobnie twierdzi chociażby Marco Rubio, senator ze Stanów Zjednoczonych.
A new American century lies ahead. If we fail, it is a century of humiliation that awaits us.
Marco Rubio powiedział, że czeka na nas, jeżeli nam się nie uda, to czeka na nas stulecie upokorzeń. Tak jak widzicie, no już nie tylko ja na ten temat mówię. Niestety, elementem wieku upokorzeń jest także ten harmider światowy związany ze zmianami klimatu. To jest element, jesteśmy upokarzani za pomocą również zmian klimatu. Teraz tak, zmiany klimatu istnieją. Klimat zmienia się od zawsze, to jest logiczne. Natomiast ja muszę o tym wspomnieć, ponieważ w tym momencie te osoby, które są po przeciwnej stronie, że tak powiem, barykady, tylko czekają, aby nazwać mnie jakimś denialistą klimatycznym, foliarzem i tak. No nie, klimat zmienia się od początku historii, odkąd tylko istnieje klimat, to zachodzą zmiany tego klimatu. Teraz się ociepla, człowiek ma wpływ na zmiany klimatu, owszem. Tak więc miejmy to już za sobą. Teraz pokażę Wam, jak śmieją się z nas już Chińczycy, ponieważ tak jak mówię, ten wiek upokorzeń już niestety trwa. Wydaje mi się, że nie zawrócimy już z tej drogi. Zobaczcie, to parada wojskowa z 2019 roku w Pekinie, wielka parada, chińskie święto. I tam jechały takie platformy. No takie pokażę Wam. Bardzo ciekawe te platformy swoją drogą, zobaczcie, warto obejrzeć tą paradę również. Takie delikatne, subtelne aluzje do sytuacji na świecie są wyrażone poprzez te artystyczne właśnie takie platformy. Można patrzeć na nie i myśleć, jak odnoszą się do obecnego świata. Oczywiście to tylko takie ogólne rozważania, ale dobrze, przejdźmy do tej platformy, którą chciałem Wam pokazać. Zaraz się pojawi. Gdzie ona była? Będzie po tej kolejna.
To jest ta platforma. Zobaczcie. <clears throat> Mamy tutaj wieże wiertnicze. Mamy coś, co wygląda, jak było wysyłane w kosmos, tak? Mamy te wieże wiertnicze wskazujące na wydobywanie paliw kopalnych. I mamy, nie wiem, zboże, prawdopodobnie jakieś rośliny w każdym razie pokryte śniegiem i szronem. Tutaj mamy już definitywnie płatek śniegu. Ta platforma to jest kpina z nas. Za pomocą tej, moim zdaniem, ja tak to interpretuję. To jest po prostu upokorzenie dla cywilizacji świata zachodniego i oni już zaczynają z nas się śmiać. To jest dopiero początek, to będzie nabierało tempa, ale na razie to jest tak delikatnie, symbolicznie wyrażone. Spójrzcie na tą platformę, może inaczej to interpretujecie. Jeżeli tak, to napiszcie w komentarzach. Dla mnie to jest początek wieku upokorzeń i to jest po prostu na waszym ekranie przed sobą widzicie początek wieku upokorzeń, jak jest wyrażany symbolicznie. Kosmos nie dla nas. Paliwa kopalne połączone z mrozem. Cóż za dziwna instalacja artystyczna. Jeżeli interpretujecie ją inaczej, to napiszcie mi od. Internet zalewany jest masowo propagandą za miliony, grube, za dziesiątki, setki milionów dolarów produkowaną dotyczącą zmian klimatu. Tysiące takich filmów są produkowane pewnie, no może nie dziennie, tygodniowo. Jeden z nich, ponad 5 milionów wyświetleń, zawsze mają gigantyczną widownię. Czy jest za późno, aby zatrzymać globalne ocieplenie? Cóż to skomplikowane. Te filmy mają pewne wspólne elementy. Narracja tych... O, wybaczcie, muszę od razu podać źródło, bo wcisnąłem, a tu jest Jaś Kapela. On może ode mnie chcieć 500 zł na przykład, że użyłem jego jako źródła i nie podałem go od razu, tak więc artykuł z Krytyki politycznej. Pisowcy, oddajcie nam nasze 900 milionów. Jaś Kapela napisał dnia 17 grudnia 2019 roku. Wybaczcie, muszę być bardzo ostrożny z krytyką polityczną, a szczególnie z Jasiem Kapelą, bo no, zapomnę podać tego jako źródła i będę musiał płacić 900 zł Jasiowi Kapeli, a nie chcę. Także miejmy to już za sobą. Tak więc narracja tych wszystkich ludzi ma pewne elementy wspólne. Tak, każdy niemal z tych filmów. Tak więc na tych filmach nigdy, nigdy, nigdy nie zobaczycie wykresu emisji Chin. Jeżeli go zobaczycie, to zostanie natychmiast połączony, bo na tym z jednych filmów znalazłem nawet, on został natychmiast połączony z emisjami Europy i Stanów Zjednoczonych po to, aby udowodnić, że łącznie te kontynenty, czy tam kraje, związki państw emitują 50% CO2 na całym świecie.
Nigdy nikt nie wspomina, że Chiny emitują 33% i wykresu, jeżeli chodzi o emisję Chin, tych wykresów Wam nie pokażą. Nie pokażą Wam również znacznie gorszych wykresów, jak chociażby ilości nowych kopalń węgla czy elektrowni węglowych budowanych w Chinach. Tego Wam nigdy nie pokażą. Zobaczmy.
Our global carbon footprint.
I mamy wykres, bo to wszystko musi być oczywiście, to jest taka, to ma taki naukowy charakter. To jest oczywiście taka nauka dla idiotów, ponieważ no, dostajemy jakiś wykres, on wygląda naukowo. Owszem, to są emisje CO2 globalne, tak.
Humanity's global carbon footprint
I one oczywiście są połączone, no bo to jest logiczne, żyjemy na jednej planecie, emisje, wiadomo, mają.
is the CO2 released per energy unit generated. For example, coal plants release much, much more CO2 than
No, wskazane jest węgiel jako problem. Wskazane w tych filmach, w tych materiałach propagandowych jest to, że musimy działać natychmiast, teraz, bo trwa, wiadomo, zagłada klimatyczna, pokazane są, jeżeli wykres jest pokazany, to nigdy nie będzie to wykres dotyczący Chin.
solar power per
Nigdy w tych filmach nie krytykowane są Chiny, nigdy nie jest zwracana uwaga na to, że to Chiny emitują najwięcej CO2. Nikt nigdy nie mówi o zmianach, jakie muszą zajść w Chinach.
unit of energy. This relationship is crystal clear. The more fossil fuels we burn, the higher our CO2 output. Fossil fuels are the greatest lever humanity has right now. Of course, it's impossible to shut down coal and oil
Zobaczcie, jak to wszystko to jest produkowane za gigantyczne pieniądze, jak to atrakcyjnie, fajnie wygląda. No jest właśnie typowa propaganda. Kolejny kanał. Słuchajcie, oczywiście ich mnóstwo jest tych kanałów. Tutaj nagranie też z YouTube'a z 9 września zeszłego roku. Tutaj taki chłopaczek tłumaczy z wielkim przejęciem, że natychmiast musimy przestać produkować energię.
Solar panels on top of buildings,
Liczba kłamstw, które przy tym wydają z siebie ci różni ludzie, jest przerażająca, przerażająca. Po prostu prześlizgiwanie się po pewnych tematach, niewspominanie, tak jakby Chiny nie istniały. Słuchajcie, można odnieść wrażenie, że Chiny są na innej planecie oglądając te filmy, a jeżeli chodzi o kłamstwa, to już jest po prostu żenujące. Spójrzcie.
starting with public buildings like schools. In Germany, they incentivize people by subsidizing green energy and
W Niemczech są subsydia rządowe, tak, dla produkcji, dla firm produkujących, czy tam ludzi produkujących energię odnawialną.
solar energy by
Oczywiście on tutaj wspomina o Niemczech, no bo jego amerykańska widownia pierwszy raz słyszy, że istnieją Niemcy i myślą, co to jakaś wyspa, co to jest Niemcy.
using tax subsidies. This created new industries, and now a lot of early adopters are actually making money by selling energy back to
O, teraz wielu Niemców robi pieniądze, że odsprzedając energię, którą oni wytworzyli, do sieci z powrotem.
the grid.
Tymczasem w Niemczech, no nie do końca tak jest. Ta ekonomiczna, znaczy ta energetyczna transformacja w Niemczech nazywana bywa ekonomicznym obłędem i to nie przez foliarzy, takich jak powiedzmy ja, czy przez różnych profesorów, doktorów honoris causa przeróżnych uczelni w Europie. Z fatalną pomyłką transformacja energetyczna. Jest to ekonomiczny obłęd. Prowadzi do eksplozji cen energii elektrycznej. Wszystkie linki będą oczywiście pod nagraniem. Koszty subwencji wyniosły jakieś tam miliardy ogromne euro, będą oczywiście rosnąć. Raport niemieckiego federalnego, raport McKinsey'a, tak, stwierdza, że program Energiewende ma osiągnięcia tylko tam, dokąd płyną bezpośrednie subwencje i tak dalej, i tak dalej. Tutaj Federalny Trybunał Obrachunkowy krytycznie o realizacji Energiewende, Michał Kędzierski. Kwiecień, 1 kwietnia 2021, tak? Federalny Trybunał Obrachunkowy, czyli Niemcy sami innym Niemcom zwracają uwagę na to, że to, co robią, jest bez sensu po prostu i nie działa, to nie jest to. Coś jest nie w porządku. Natomiast takie analizy, takie uwagi krytyczne natychmiast są zagłuszane. One nie przebijają się do głównego nurtu.
China, Hanergy is a company that
On teraz mówi o Chinach, zwróćcie uwagę, bo bardzo ciekawe właśnie jest takie, on teraz będzie mówił na temat Chin.
money by selling energy back to the grid.
Czyli Niemcy sprzedają, Niemcy zarabiają już, bo sprzedają energię z powrotem do sieci.
In China, Hanergy is a company that leads the world in thin solar-powered material.
A Chiny mają, w Chinach jest firma Hanergy, która przoduje na świecie w produkcji cieniutkich paneli słonecznych.
They make backpacks and umbrellas and a range of
Ale fajnie robią parasole i plecaczki.
items that allow you as an individual to carry the sun's energy with
Cudowne są te Chiny, słuchajcie, mają firmę największą na świecie, która panele produkuje. Ach, te Chiny wspaniałe.
you and like charge your phone. And this specific industry employs 3.8 million people.
Wow. Ojej.
And finally, in Texas, many people have second incomes from their wind farms
A teraz Teksas. W Teksasie wiele osób ma drugi dochód dzięki swoim farmom wiatrowym.
because Texas is windy AF. It is
Bo w Teksasie wieje wiatr jak diabli.
pretty much like the Saudi Arabia of wind. <laughs> Now,
<laughs> Bo Teksas to jest tak jak Arabia Saudyjska, tylko że jeżeli chodzi o wiatr. No i 3 miesiące później, tak, bo to jest z 9 września, Teksas stanął, ponieważ ta sieć przesyłowa w Teksasie wysiadła kompletnie, ludzie musieli spać w samochodach w tym stanie, ponieważ zabrakło energii, zwyczajnie nie wyrobiła ich sieć energetyczna, wspaniała, fantastyczna Arabia Saudyjska.
Po prostu skończył się prąd w tej Arabii Saudyjskiej. Tak więc jak widzicie, te kłamstwa są już zaledwie 3 miesiące później, czy 4 miesiące później już zostały jakby, no, stały się oczywiste, że to było kłamstwo. Natomiast kto będzie na to zwracał uwagę? Powiedzcie mi, kto będzie to pamiętał i pamiętał, że 3 miesiące temu przecież ten facet mówił, że Teksas to jest Arabia Saudyjska, a teraz ludzie w Teksasie przez parę dni, tam był naprawdę duży problem, spali w samochodach, bo nie było energii. No kto będzie zwracał na to uwagę?
Let's chat COVID, as most of this
Tutaj nauka dla idiotów, tak będzie wyglądała nauka w wieku upokorzeń, zobaczcie.
information on energy is from before this current
O, takie wykresy, to jest właśnie nauka dla idiotów w czasie wieku upokorzeń.
global pandemic.
Tak będzie wyglądać.
The pandemic has contracted the economy, which means that by the end of 2020, CO2 emissions will likely be
I tak dalej, i tak dalej. Dobrze. Jeżeli chodzi o Polskę, na szybko, bo już jest długi odcinek, tutaj już mówiłem, kto jest autor, kto, jeszcze raz, Jaś Kapela, Jaś Kapela, pisowcy, oddajcie nam nasze 900 milionów, krytyka polityczna, Jaś Kapela, pisarz, poeta, felietonista, napisał 17 grudnia 2019 roku artykuł, którego nie będziemy czytać, tylko obejrzymy film, jak ci walczący z klimatem idą. Zobaczcie, to wygląda, jakby szli na mszę, bo to jest religia tutaj, patrzcie. Idą do kościoła jakiegoś, do banku i tutaj odprawią mszę, będą teraz śpiewać jakiś psalm.
Osiedla zmierzamy do piekła. Polsko, co z ciebie za kraj? Elektrownie szkodzą wszystkim nam. Atmosferę psują,
Elektrownie nam szkodzą. Słuchajcie, zobaczcie, to wygląda jak śpiewanie od psalmu w jakimś kościele.
węgiel w niebo emitują,
To jest religia, po prostu ci ludzie.
klimat swoich ludzi ma. My będziemy
Tra-la-la-la-la. Dobrze, przejdźmy dalej. Chyba nie muszę tutaj robić odniesień do jakichś mszy czy innych obrzędów religijnych. Jest to po prostu religia. Ci ludzie są tutaj, śpiewają sobie jakiś swój klimatyczny psalm. Kolejny artykuł z krytyki politycznej, co to chciałem z niego pokazać. Młodzież wyraża swój wspólny interes. Chce przeżyć. Rozmowa z Edwinem Bendykiem. Magda Majewska napisała 30 października 2019 roku, ale nie o to chodzi. Nie chodzi o datę, tylko chodzi o to, że elementem wieku upokorzeń jest to, że upokarzające jest to, że tak dużo młodych ludzi, dzieci, ludzi, którzy nie mają pojęcia o świecie jeszcze, nie mają wiedzy, nie mają W tym momencie mają gigantyczne znaczenie i my musimy ich po prostu słuchać. Zostaliśmy doprowadzeni do tego, jest to upokarzające dla naszej cywilizacji. Tak starej, tak mającej tak wielkie osiągnięcia, że musi teraz wymuszane jest na nas, żebyśmy słuchali ludzi, którzy mają po, nie wiem, 16, 15, 14 lat. Przecież to już nawet, to jest upokorzenie. To jest upokorzenie świata zachodniego. Nie mam co do tego najmniejszych wątpliwości. To jest celowe. To jest celowe i to jest upokarzające. Proszę, spójrzcie. No. Młodzi ludzie z ruchu klimatycznego czują egzystencjalny niepokój, strach o dożycie do późnego wieku. Chcę przeżyć. Ktoś musi tym młodym ludziom powiedzieć, że nie przeżyją tego, co się dzieje. Tak? Umrą. Wszyscy umrzemy. Niestety. Przykro mi bardzo, że to jest brutalna prawda. Nie przeżyją. Tak więc przejdźmy dalej. To tego akurat nie będę pokazywał, ale muszę. Przepraszam, bo krytyka polityczna, jeżeli chodzi o źródła, może być bardzo restrykcyjna, szczególnie Jaś Kapela może od razu lecieć po pieniądze do mnie. Polacy na froncie walki o klimat, fotorelacja, Jakub Szafrański, ale nie będziemy tego oglądać i czytać. Tutaj ostatni artykuł z krytyki politycznej, jeszcze do Chin przejdziemy na koniec. Sofokles i Greta Thunberg, zmiana klimatu jak antyczna tragedia, napisał Brian Doris, reżyser teatralny w krytyce politycznej. 4 czerwca 2021 roku, czyli raptem 3 dni temu. Ten artykuł Brian Doris powinien natychmiast udać się do jakiejś poradni zdrowia psychicznego. Ja czytałem ten artykuł, ten człowiek ma poważne kłopoty. Ten artykuł to religijny odlot. On miał w trakcie pisania tego artykułu prawdopodobnie jakiś właśnie religijny taki już wręcz odlot. Pisze o Grecie Thunberg, przemawia jak postać z greckiej tragedii. Ja bym powiedział, że to wszystko jest grecką komedią. Zdesperowana wieszczka, która wie, że zbliża się katastrofa i możemy nie zdążyć jej zapobiec. On tutaj odwołuje się do Sofoklesa, do mitów starożytnych, do... Jest to po prostu straszne. I pisze na temat Grety Thunberg w taki sposób, że cóż, no... To jest jakiś tam twórca kultury w Europie. To jest również upokorzenie, że ten człowiek... Nie mogę powiedzieć, muszę bardzo uważać na słowa. W każdym razie on ma poważne problemy, doprawdy, ma bardzo poważne problemy. Pisząc o Grecie, w ogóle ma jakieś już religijne uniesienia, odwołuje się do mitów, do mitologii, do jakichś archetypów, do króla Edypa, do Sofoklesa, do wojny trojańskiej. Słuchajcie, po prostu jest to odlot już całkowity, kompletny, zupełny. Jest to upokarzające, że tak dorośli ludzie się zachowują. Dyrektor artystyczny jakiegoś teatru pewnie z Wielkiej Brytanii. Dramat. Zostawię wam linki pod nagraniem, jeżeli ktoś ma ochotę przeczytać rojenia szaleńców, to zapraszam. Tymczasem Chiny budują nowe elektrownie węglowe i elektrownie węglowe wbudowane w 2020 roku będą w tym tylko jednym roku będą miały pojemność, powiedzmy, znaczy taką, będzie ich łącznie trzykrotnie więcej niż jest w reszcie świata. Tylko w jednym roku oni wbudują 3 razy więcej niż już jest na całej reszcie globu. To jest niesamowite, to jest gigantyczna ilość w jednym tylko roku 2020. Nikt na ten temat nie mówi. Pisze na ten temat Reuters, ale to jest tak bez komentarza jakiegoś od autora, tylko sucha informacja, to jest fakt. The Guardian natomiast również o tym wspomina, to jest lewicowe czasopismo. A Chiny, aby spełniły te założenia klimatyczne, muszą zamknąć 600 elektrowni, 600 muszą zamknąć, aby się udało uniknąć katastrofy klimatycznej. I teraz powiedzcie mi, jeżeli oni święcie wierzą, tak naprawdę jest, że nadchodzi, że już jest katastrofa klimatyczna, to czy nie niepokoi ich przypadkiem ta liczba? Dlaczego oni wszyscy w tym momencie po prostu nie rwią włosów z głów przed tronem Xi Jinpinga i nie domagają się, żeby natychmiast coś zrobił, bo wszyscy zginiemy? Nie. Po prostu ich logikę, ich sposób działania można widać, że to wszystko jest teatr i oszustwo, kłamstwo, to jest upokarzające. Widać, że to wszystko jest wyreżyserowane, opłacone, kłamliwe, nieprawdziwe, to są półprawdy, to jest propaganda, ale cóż, nie da się tego zatrzymać. To jest upokarzające, jesteśmy upokarzani przez nich, rozumiecie? Jesteśmy upokarzani po prostu przez innych ludzi. Śmieją nam się w twarz. Być może sami często wierzą w to święcie, właśnie co robią, tak? No bo zapewne w to wierzą, nie wiedzą, że są tylko narzędziem, które służy do ostatecznego upokorzenia cywilizacji świata zachodniego. Teraz Xi Jinping, który napisał książkę, ona jest czytana we fragmentach w takiej chińskiej telewizji propagandowej. Co Xi Jinping mówi na temat ścieżek rozwoju Chin, paradygmat nowego rozwoju Chin. I teraz podpowiem wam od razu z góry. Nie ma tutaj słowa na temat zmian klimatu. Jest Xi Jinping będzie mówił o czystym powietrzu w czystych chińskich miastach dla ludzi z Chin. To znaczy, że musi być czysto dookoła, po prostu, koniec, kropka. Mówi to do ludzi, że muszą oddychać czystym powietrzem. Nie wspomni ani słowa o zmianach klimatu. Nie ma w żadnym z fragmentów tej książki słowa na temat walki z globalnym ociepleniem, niestety.
You're listening to Xi Jinping, The Governance of China, an audiobook produced by CGTN.
What are the focal points of China's new development paradigm?
Zostawię link pod nagraniem. On tu mówi o drogach rozwoju Chin. Muszą być innowacje, muszą produkować towary najwyższej jakości, muszą rozwijać przemysł. Przejdźmy do...
Economic work. Supply to demand. Chinese quality should be just as world-renowned as Chinese speed.
Tutaj mówi, że jakość musi być, chińska jakość musi być równie wysoka, co chińska szybkość, tak? Czyli Chiny muszą być znane.
Emphasis should be given to innovation-driven development, and efforts should be made to improve the innovation system and boost innovation capacity.
Innowacje.
Technological innovation should be deeply integrated with the economic understanding that lucid waters and lush mountains are invaluable.
Innowacje technologiczne. O, a tutaj jest...
The understanding that lucid waters and
Przepraszam.
environmental protection should also
Tutaj jest użyte określenie environmental protection, czyli obrona no, środowiskowa po prostu. Środowisko musi być chronione, trzeba dbać o środowisko. Koniec, kropka. No.
be enhanced, and actions should be based on the understanding that lucid waters and lush mountains are invaluable assets. A holistic approach should
Góry i morza są bardzo cenne.
be used to conserve the mountains, rivers, forests, farmlands, lakes and grasslands, while controlling the pollution of the air,
Trzeba kontrolować zanieczyszczenie powietrza.
water and soil should be strengthened.
I gleby, i wody.
The rural revitalization
Rewitalizacja przestrzeni różnych miejskiej.
strategy is central for China to address issues relating to agriculture, rural areas and farmers. To develop rural areas with thriving businesses, pleasant living environments, social
Tutaj jest mowa o rozwoju tych wszystkich obszarów przemysłowych, wiejskich w Chinach. Nie ma ani wzmianki o tym, że ktoś musi cokolwiek coś zrobić w związku z jakąś trwającą zagładą. Nie, absolutnie.
etiquette and civility, effective governance and prosperity. More focus
Nikt tu nie musi, Xi Jinping nie mówi swoim ludziom, że słuchajcie, musicie natychmiast się zmienić, bo jest zagłada klimatyczna, co wy robicie, musicie natychmiast zrezygnować z tego, tamtego, musimy natychmiast zrobić to i to. Nie, nie, nie. Tu jest mowa o tym, że ludzie w Chinach muszą żyć w czystym otoczeniu, po prostu.
should be put on fostering modern industrial production and business operation systems.
Jeszcze więcej produkcji, jeszcze więcej biznesu, jeszcze więcej operacji. Taka jest filozofia działania Komunistycznej Partii Chin. To jest po prostu upokarzające, co robimy jako cywilizacja świata zachodniego. Moim zdaniem to jest element jak najbardziej wieku upokorzeń. Jesteśmy upokarzani ciągłą wojną o klimat.
Jeszcze na koniec Hołownia, czemu nie? Naprawdę, im więcej tego człowieka słucham, tym bardziej zachodzę w głowę, jak ktokolwiek może na niego zagłosować. To jest niesamowite, słuchajcie.
Mhm.
Tylko ja nie wiem, czy zdążymy.
Tutaj już Hołownia mówi, że już jest za późno, tak? Także dlaczego nie machniemy ręką, powiemy trudno, dobrze, no to umarliśmy, nic z tym nie zrobimy, tak? Już, no nie wiem. Tyle jest sprzeczności, słuchajcie, w ich narracji, że po prostu można by na ten temat wiele książek napisać. No.
No właśnie, zdążymy?
Nie.
Są różne zdania na ten temat.
Jakie jest twoje?
Ja nie wiem, pamiętam, chyba James Lovelock powiedział, że
Hołownia nie wie, czy zdążymy. <laughs> Nie wiem. No, to warto się dowiedzieć.
taki ojciec założyciel, można powiedzieć, ekologii tej współczesnej, czy jeden z ojców założycieli, on już jest tam koło 90 chyba teraz, parę lat temu udzielił takiego wywiadu, w którym powiedział, że teraz czegokolwiek byśmy nie zrobili, to już jest o 30-40 lat za późno.
Mhm.
Znaczy czas na takie dyskusje, jak my teraz toczymy,
No właśnie. To dlaczego nie rozwiązać strajku klimatycznego? Trudno, przegraliśmy, jest za późno, nie uda się, katastrofa klimatyczna zmiecie nas, trudno, trzeba rozwiązać wszystkie strajki, zakończyć ten cyrk, pójść do domu i żyć dalej.
był 40 lat temu, a teraz to już jest po prostu mechanizm, który odpalił, tak jak na tych filmach, co ten tyka zegar, prawda, i zawsze ten komandos go rozbraja na sekundę przed,
No właśnie. Kaput jesteśmy.
Mhm. Niebieski kabelek.
że tu nie ma tego komandosa, tak, że to
Mhm.
Wybuchniemy jak ten komandos jest. Kaput jesteśmy.
jednak dojdzie do końca i pod koniec XXI wieku będziemy mieli Ziemię z miliardem ludzi zamiast 10 miliardów i ten miliard, który zostanie, będzie mądry po szkodzie i ułoży świat zupełnie inaczej. Czy ta wizja się sprawdzi? Nie wiem, natomiast nie chcę ryzykować na życiu mojej córki. I dlatego uważam, że powinienem zrobić
Ryzykować życiem, a nie na życiu.
absolutnie wszystko, co mogę, żeby do tego nie dopuścić, żeby choć jedno życie jeszcze ocalić. Trzeba zrobić wszystko, co się da, albo umrzeć próbując.
Dlatego ja będę robił do końca ten kanał, dopóki... Ach, no cóż.
Żeby sobie potem spojrzeć w lustro? Bo tak zdaje się o tym piszesz.
A co innego możesz zrobić? Co innego ci zostaje? Przecież ja nie jestem w stanie odpowiadać za cały świat, ale na koniec
Całe szczęście, bo przecież już byłby koniec.
dnia będziesz musiał odpowiedzieć
Byłaby zagłada hołowniowiczna, zamiast klimatyczna, to by nas zmiotła z powierzchni ziemi zagłada hołowniowiczna.
lustru, będziesz musiał odpowiedzieć swoim najbliższym, będziesz musiał, wiesz,
No Jezus, słuchajcie, to jest po prostu już jakieś biczowanie się i tragiczny jest stan psychiczny ludzi, którzy nami rządzą. To jest druga sprawa, tych elit. Elity targane głębokim wstydem za swoją własną przeszłość, znaczy przeszłość cywilizacji świata zachodniego, za kolonializm, za to, czego dokonaliśmy, to, czego dokonali nasi dzielni, odważni przodkowie. Stoimy na ramionach gigantów, a oni zajmują się Wstydem, który z jakiegoś powodu czują, no, w związku z tym wszystkim, czego dokonali nasi wspaniali przodkowie.
To pokolenie, ja jestem już starym człowiekiem, ty jesteś taki, powiedziałbym, middle class, jeżeli chodzi o wiek, natomiast pogadaj sobie z 17-18-latkami.
Mhm. Średnim. Mhm. Mhm.
To są ludzie, którzy, zwłaszcza ci, którzy są jakoś zaangażowani w
No właśnie, no właśnie. Nie ma co słuchać tych 17-latków, panie Hołownia, nie? Może... Słuchajcie, aż ciężko naprawdę z tym, jest to upokarzające. To jest początek wieku upokorzeń. Kończę ten odcinek, bo zaczynam się denerwować, a i tak jest zbyt długo na ten temat już, tak więc no cóż. To wszystko. Dziękuję wam za uwagę.